Po co pani wozi dziecko w foteliku?
Wiesz co, po pierwsze takie są przepisy, Jasiu, takie przepisy drogowe. A po drugie to jest trochę tak, że jak patrzę, ile samochodów jeździ po ulicy, zobacz, bardzo dużo ich jeździ, prawda? Jak patrzę, ile samochodów jeździ, to myślę sobie, że to jest po prostu bardzo bezpieczne, żeby dziecko siedziało w foteliku i żeby nic mu się w razie jakiegoś, wiesz, wypadku, zderzenia albo czegokolwiek, żeby nic mu się nie stało.
A czy pani jeździła w foteliku?
Wiesz, że jak ja byłam mała, to w ogóle nie było fotelików? W ogóle, ani jednego.
Wiem.
Nikt nie jeździł w foteliku. Ani ja, ani mój brat, ani moje koleżanki, nikt.
A ja wiem, bo moi rodzice mi opowiadali.
Wyobrażasz to sobie? No właśnie, więc to tak jest, że jak ja byłam mała, to nikt nie jeździł w fotelikach.
Nawet wtedy nie było samochodów.
Wiesz co, trochę tych samochodów było, bo jednak pamiętam, że jeździłam samochodem, ale na przykład jeździłam tak, że mogłam sobie tutaj różne zabawki porozkładać i się nimi bawić, bo nie było fotelika. Ale z drugiej strony tych samochodów na ulicy było dużo, dużo mniej.
Mogła mi pani opowiedzieć swoją najciekawszą przygodę z podróży?
O rany, wiesz co, tej najciekawszej przygody, nie wiem, czy pamiętam, ja bardzo dużo jeżdżę samochodem i mnóstwo różnych rzeczy mi się na drodze przydarza, ale zdarzyło mi się na przykład kiedyś, że jak jechałam samochodem, wjechałam w taką polną drogę, trochę przypadkiem, bo się trochę pogubiłam, trochę zabłądziłam i nagle z lasu wyskoczyły sarny i to nie jedna, było ich 5. Najpierw wyskoczyła jedna, potem druga, a potem jeszcze 3. Trochę się przestraszyłam, muszę Ci powiedzieć, bo to taki był widok dość mrożący krew w żyłach, bo nie bardzo wiedziałam, co mam zrobić, ale stałam cichutko w tym samochodzie i poczekałam, aż wszystkie przebiegną i dopiero wtedy pojechałam dalej. Ale były prześliczne, muszę Ci powiedzieć.
A ja kiedyś kosiłam traktorem, no i zauważyłem 7 sarn.
Naprawdę?
Tak, ale one nie mieszkały w lasie.
Nie mieszkały w lesie?
Tylko się bawiły w chowanego.
Jasiek jest dzieciakiem dosyć gadatliwym, co dało się zauważyć, do tego wszystkiego dosyć energicznym, więc przyznam zupełnie szczerze, że gdyby nie siedział w foteliku, mielibyśmy pewnie problem po pierwsze z komunikacją, po drugie z jakimś takim okiełznaniem tego młodego ducha, ale to też dawało takie poczucie, że Jasiek się dobrze i komfortowo w tym foteliku czuje, że ja się czułam komfortowo patrząc na niego, wiedząc, że jest absolutnie bezpieczny i on się czuł komfortowo i nie miał żadnego problemu z tym, żeby z nami rozmawiać i żeby opowiadać o tym wszystkim, co się dzieje i na zewnątrz, i w środku samochodu. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie, żeby w dzisiejszych czasach, kiedy jest tyle samochodów na drodze, dzieci nie jeździły w fotelikach. Jest to dla mnie tak naturalne, że co do tego nie mam żadnych wątpliwości, że to jest A, kwestia ich bezpieczeństwa, B, kwestia również bezpieczeństwa nas jako rodziców, bo też nie wyobrażam sobie, żeby kierując samochodem koniecznie patrzeć we wsteczne lusterko, co też moje dzieci z tyłu robią. Czy już biegają po samochodzie, czy jeszcze nie. No w ogóle jakiś obłęd to byłby.
Więc rzeczywiście ta jazda w foteliku po pierwsze jest determinowana przepisami prawa, po drugie jest determinowana bezpieczeństwem dzieci i nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Co więcej, te foteliki dzisiaj mają już tak wiele zabezpieczeń najróżniejszych, zaczynając od samej konstrukcji fotelika, kończąc choćby na takich gadżetach jak pokazujące światełko, czy już jest dobrze, czy niedobrze zapięty pas. Znamy takie przypadki, kiedy w czasie jazdy zdarza się jakiś wypadek, są poszkodowani dorośli, a dziecku nic się nie dzieje, właśnie dlatego, że siedziało i było dobrze zapięte w foteliku, bo też są przypadki, że dziecko owszem siedzi w foteliku, ale fotelik jest na przykład źle przymocowany do samego samochodu i wtedy no tu nie ma o czym mówić. Te dwie rzeczy muszą się absolutnie ze sobą zgadzać, to znaczy dobrze zapięty fotelik i dobrze zapięte dziecko w foteliku.